Witajcie kochani bardzo serdecznie w nowym filmie. Jestem kochani w Pepco. Tutaj mamy za dwadzieścia pięć złotych taką tackę. Nawet fajnie wygląda z zewnątrz, w środku troszeczkę niedopracowana. dwadzieścia pięć złotych, coś nowego. Nowość jest to osłonka na doniczkę. Bardzo ładny kolor, taki miętowy. Tutaj na zdjęciu może troszeczkę mniej tego koloru widać. I coś również nowego, są to papierowe talerze z tej ostatniej kolekcji sześć złotych, z tej ostatniej kolekcji w stylu wspaniałego stulecia. Kubki plastikowe, plastikowe, papierowe, papierowe. Fajny wzór. I piętnaście złotych, taka metalowa szkatułka. No powiem Wam, że na żywo rewelacyjnie wygląda. Tacki, te tacki bardzo mi się podobają. Cena siedemdziesiąt złotych za taką dość sporą tacę. No powiem Wam, że cena kosmiczna, ale jest to limitowana kolekcja, więc, więc jeżeli chodzi o ceny tych produktów, to są zazwyczaj droższe. trzydzieści złotych, wiecie co? Chyba trzydzieści złotych ta taca, nie siedemdziesiąt, tamta cena chyba od czegoś innego. I tutaj mamy bardzo ładne pojemniki do przechowywania, na przykład myślę, że fajnie by wyglądały w łazience, czterdzieści złotych. Tutaj mamy za siedemdziesiąt złotych pościel i takie naczynie osiemdziesiąt złotych. To jest chyba naczynie do pieczenia, z tego co się orientuję, ale musielibyście po prostu dokładnie o tym poczytać. czterdzieści złotych natomiast kosztuje taki spory kosz, na przykład na zakupy z tworzywa sztucznego, bardzo ładny kolor. Także są nowości. Miseczki plastikowe, piknikowe, różne kolory. Kolory oczywiście bardzo nasycone, piękne, kolorowe, plastikowe. Na pewno nie potłuką się na pikniku. Cena za taką misę to piętnaście złotych.
I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.
Chyba dawno Wam nie pokazywałam zasłon, także dzisiaj przyszedł ten czas. Tutaj mamy taki na kółkach za siedemdziesiąt złotych. Nawet fajne. Te kosztują również siedemdziesiąt złotych. sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów. Również na kółkach. Te chyba są um, z jakiejś ostatniej kolekcji, cena sto złotych. Z takimi pomponami, dosyć grube zasłony. Te już Wam kiedyś pokazywałam, natomiast jeszcze są dostępne, siedemdziesiąt złotych. czterdzieści złotych. I takie okrągłe dywaniki za dwadzieścia pięć złotych i dostępne są dwa kolory.
Jestem, kochani, już w sklepie Action. trzydzieści osiem złotych takie lampy. Bardzo ładnie wyglądają. Świece za osiemnaście złotych w szklanym opakowaniu. Dostępne są różne kolory, różne zapachy. Śliczne poduchy, naprawdę przepiękne w stylu romantycznym, jeżeli ktoś oczywiście lubi taki styl. dwadzieścia osiem złotych za taką poduchę. Naprawdę super wygląda.
I kolejne ładne podkładki, niecałe pięć złotych, zobaczcie, w kolorze brązowym. Wybór jest tutaj naprawdę ogromny różnych podkładek i myślę, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Te są bardzo ładne, tutaj mamy w kolorze zielonym. Również dostępny miks kolorów. Są i beżowe, i pomarańczowe, i niebieskie, szare. cztery pięćdziesiąt takie podkładki w stylu boho. Również dostępne są różne wzory. Od takich gładkich do takich bardziej dekoracyjnych.